Cześć, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie z tej strony M K sto dwa i dzisiaj sobie y, gramy tutaj y, w F NAF Sister Location Custom, Custom Night. Mm, tak, tak, tak. Control, control. Dobra. Ty musimy sobie poradzić. Idź! Dobra. Klikuj.
Magnisie dostępne w aptekach.
Dobra, tutaj musimy od razu klikum. Dobra, dzięki. Jeszcze Fox.
Wraca Uwaga po uwadze, a w niej kolejne poruszające tematy i dziennikarskie śledztwa.
Pierwsza A. O kurde, widzieliście tam ten. O. Patrzymy. Dobra.
Fakty są takie, że nie mogę panu uwierzyć. Uwaga po uwadze. Nowe odcinki. Premiera w poniedziałek o dwudziestej piątej.
On tak naprawdę koło mnie.
Ludziom jeździć nie kazano.
Dobra. Możesz. No, dzięki.
Jak im pójdzie? Nauka jazdy. Nowy program od dwudziestego W T T V.
Nope, nope, nope.
Czas na nowe doświadczenia.
Control.
Mam nadzieję, że będę w stanie spojrzeć sobie w oczy. Przemek przekroczy kolejne granice.
Control. Control. Control.
Nowe odcinki od soboty czwartego marca.
Control, dobra. Dzięki ci bardzo. Idź sobie. No ja nie mogę. Tutaj obserwuję bardzo, bardzo uważnie. Na pewno coś tutaj. O, kontrol, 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 kontrol. Kilka razy pospamiłam teraz tu. Kontrolę, jak sobie naciśniemy. Tutaj też sobie naciśniemy. Prawie nic nie widać, ale dobra. Druga. Jest dobrze. No weź. Idź. Ej, patrz, jak to fajnie wygląda. Dzięki. Tutaj jest coś. Tutaj, o.
Dobra. Już się zrobiło. Dobra, dalej, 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 dobra. To musimy patrzeć.
Cholera, zrypa.
Dobra, tutaj nic nie widać. Klikuj. Dobra, kontrol, kontrol, kontrol. Nie ma gdzie tam. Nie ma. Mhm. Tu było. Dobra. Kam. Kam. Nie! Mm. Jak ty mnie złościsz. Tam ciągle jesteś i mnie obserwujesz. Nie, nie, nie lubię cię. Łedy. Pewnie coś odkręcają. Wiedziałam, że coś odkręcacie. Idźcie sobie stąd. Idź. Dzięki. Kamp. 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 No nie. Panie, czy ty możesz mi nie wyskakiwać, co tam jesteś?
A nowa zasada mówi: zapomnij starą zasadę. Użyj nowego esencjonalnego sosu Dodaj go wprost do gorącego wywaru, a powstanie esencjonalny sos.
Dobra.
Wiesz.
Aksamitny i bez
Idź! Do widzenia. Mm. Wiem, widzę cię, człowieku.
Już na tym macie się nie wysiko. No tam łapą pies.
Odkręcamy, odkręcamy, odkręcamy. Dobra, skontrolo... Skontrolowane. Ale już spamy tą myszką, proszę. Nie. Nie. No nie. Już to nie da się w żaden sposób.
Zwierzętom zgotowali ten los. Psy i koty z pseudohodowli pod Bydgoszczą w strasznych warunkach.
Giń. Czwarta, fajnie.
Chwili, a więcej o tej sprawie powiemy już za chwilę.
Mm-mm.
Państwa i zapraszam
Kontrol. Nikt nie idzie. Nie idzie.
Pokrzywdzonych co najmniej dwadzieścia pięć kobiet, a na kilkaset.
Tutaj też nikt. Tutaj.
Usłyszał zarzuty dotyczące molestowania.
Hello, my friend. Gdzieś. Była piąta! Panie, czemu mi skoczyłeś? Ja cię nie rozumiem. Zawiesiłeś się w dodatku. Jeszcze do mnie masz pretensje. Nie rozumiem cię po prostu. Patrzysz na mnie. O, tutaj masz jakieś zębiska fajne. Tutaj też. I tu masz jeszcze chłopot, nie? Pię- piękne oczy. Po prostu masz piękne oczy. Po prostu piękne, przepiękne, prze, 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 przepiękne oczy.
Pełną piersią.
Dzięki ci. Dobra. Teraz hardcore. Teraz hardcore. Tak to nie przetrwam, ale hard. Core. Ready. Seriously. A teraz trzeba ostro grać. Teraz... Już! E! Dzięki. Ja to nie... Nie, nie, nie. Kontrol, kontrol, kontrol. Kontrolel. Foxy. Idź! Idź sobie i tak mi wyskoczy. Dobra, to może nie patrzę. Nie lubię cię! Ja cię po prostu nie lubię. Po prostu cię nie lubię. Eee, to jest za trudne, to jest za trudne, to jest za trudne. To jest za trudne. Idź sobie stąd, bo cię nienawidzę. To jest za hardkorowe po prostu. No tak, po prostu za hardkorowe. Jeden, jeden. No a ja chcę zero, kurde. Nie custom night. Dobra, to już może będę kończyć powoli. Nie, no dobra. Jeszcze jedną noc zagramy sobie tak przynajmniej. Przynajmniej niech będą dwa. Tu będzie jeden, tu jeden, bo cię nienawidzę. Tu z trzy, no tak. A tego tam jest dwadzieścia. A tego z sześć, siedem. I'm ready. Kontrol, nie ma co kontrolować, no. No. Widzicie, już wiedziałam, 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 że wy coś, że wy coś tam knujecie, nie? Patrzymy, patrzymy. Ej! Naprawdę. No dobra, no jak? Jak ja cię nawet nie słyszałam. Niemożliwość po prostu, niemożliwość. Ja cię po prostu nienawidzę. Fuj. Jeśli zaspamię w ten nohal, to zobaczysz. Jak znajdę twojego producenta, to po prostu... Pff, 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 pff. O, o, tutaj to jest twój producent. O, to, to, to ten kwadracik to jest buzia twojego producenta. Wiesz o tym? Pff, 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 pff.
Cześć Bazy, ja cię nienawidzę. I jeszcze sobie tu siedzisz, nie? Jeszcze to się zawiesiło na ciebie, wiesz? Wiesz, że się zawiesiło? Dzięki. Dobra. Custom night. dwadzieścia, kurde, nie. Dobra, niech będzie wszędzie na jeden. Jak ja chcę niego sobie kliknąć, nie? To wtedy mi nie da, co? Wtedy mi nie da. Jaka jest różnica między wami, nie? Hy? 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 No dobra, ready. Ja chcę te małe mieć. Z wejść. Bam. Kontrolit. No P. Muszę tak częściej patrzeć tutaj. Dobra, już mniej więcej ogarniam. Only from the Foxy. Foxy, Foxy Zezia. Okej. To sobie skontroluję. O. O. No nie gadaj, no! No, nie patrzę na ciebie. Nie chcę cię. No i tak mi wyskoczył i tak. A ty sobie jeszcze tu chichrasz, nie? A ty musisz sobie tu jeszcze chichrać i mi robić na złość, co? Co? A po prostu się nie da. Dobra, skoro się nie da, to ja się może pożegnam. Dobra, tak czy inaczej, komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Pamiętajcie o zostawieniu e, subskrybencji, czy tam jak się to nazywa, no wiem przecież jak to się nazywa. Ale zostawcie subskrybencję, lajkujcie, subujcie i komentujcie i zostawiajcie dużo komentarzy i wbijajcie do Matiego sto dziewięć F B, bo oczywiście, bo oczywiście tak. No, ja się z wami żegnam. Na razie i cześć. Pa, pa. Pa, pa. Like it, like it, like it. Pa, pa.
Dzięki Bogu nie mamy żadnych.